Kopciuszek. W odległej krainie żyła kiedyś biedna dziewczynka. Całymi dniami ciężko pracowała, usługując macosze i córkom. Sprzątała, gotowała, myła, prasowała, prała, bez końca i bez wytchnienia. Wszyscy wołali na nią Kopciuszek. Kopciuszku, pośpiesz się, w kuchni czeka na ciebie jeszcze dużo pracy, no ruszaj, żwawo, żwawo, krzyczała już od rana macocha. Kopciuszek dwoił się i troił, ale macocha i tak wiecznie była niezadowolona. Pewnego dnia pracy było już więcej niż zwykle, bo panny brzydule wybierały się na bal wydawany przez królewicza. Kopciuszku, jedziemy na zamek, królewicz wybierze dziś na balu swą przyszłą żonę, zawołała macocha. Pomóż nam się ubrać i uczesać. Kiedy wreszcie pojechały, Kopciuszek ze smutku i zmęczenia zalał się łzami. Wtedy w kuchni pojawiła się dobra wróżka. Otrzyj oczka, panienko, powiedziała, nie mamy dużo czasu, musimy cię wyprawić na bal. Szybko umyj się i przynieś tu zaraz dorodną dynię. Wróżka zamieniła ogromną dynię w lśniący powóz, cztery szare myszki w rącze rumaki, a stary fartuch dziewczynki w najpiękniejszą balową suknię. Za dotknięciem czarodziejskiej różdżki włosy Kopciuszka zostały pięknie ułożone, a na nogach pojawiły się szklane pantofelki. Dziewczynka wyglądała olśniewająco. Baw się dobrze, lecz pamiętaj, moje czary będą trwały tylko do północy, przestrzegła ją wróżka. Wróć, nim na zegarze wybije 12. Młody królewicz od razu wypatrzył najpiękniejszą pannę. Tańczył tylko z nią, tylko na nią patrzył, tylko z nią rozmawiał, tylko do północy. Gdy dziewczynka usłyszała bicie zegara na wieży, wyrwała się z ramion królewicza i co sił pobiegła do swej karety. Śpieszyła się tak bardzo, że nie mogła już wrócić po bucik, który ześlizgnął się z nóżki, gdy zbiegła ze schodów. Zakochany królewicz rozkazał od razu wszcząć poszukiwania swej pięknej wybranki. Królewscy posłańcy chodzili od drzwi do drzwi, pilnując, aby wszystkie panny w okolicy przymierzyły znaleziony pantofelek. Przyszli też do złej macochy i jej córki, ale bucik na żadną z nich nie pasował. Już chcieli wychodzić, kiedy zobaczyli, że w kuchni krząta się nieśmiała istotka. To dziewczyna do sprzątania i usługiwania, zawołała macocha. Ale oni sumiennie wypełnili rozkazy księcia, więc Kopciuszek przymierzył pantofelek. Pasował doskonale. Królewicz był najszczęśliwszym z ludzi, kiedy ponownie zobaczył swą ukochaną. Młodej parze od razu wyprawiono huczne wesele, które trwało 3 dni i 3 noce. A gdy się skończyło, młodzi zamieszkali w przepięknym pałacu. Co było dalej, musicie zgadnąć sami.